Cześć, znajdujemy się właśnie na torze Słomczyn, torze rallycrossowym, na którym właśnie w ten weekend odbywa się czwarta runda Mistrzostw Polski Rallycross. Ja nazywam się Gosia Prus i startuję w tych oto mistrzostwach B M W E trzydzieści sześć w klasie R W D Cup. Dzisiaj mamy pierwszy dzień naszych zawodów, także dzień kwalifikacyjny, mamy trzy kwalifikacje, jutro mamy czwartą. Z tych czterech kwalifikacji dwunastka najszybszych zawodników przechodzi dalej do półfinałów. Półfinały są podzielone na dwa, czyli na półfinał A i półfinał B. I z tych poszczególnych półfinałów dojeżdżają trzy najszybsze osoby i te trzy, łącznie sześć osób, wchodzi dalej do finałów. Także trzymajcie kciuki, a teraz pokażemy Wam trailer tego, co się będzie działo. Mamy problem z dwójką.
Jak zwykle jesteśmy spóźnione. Dobre tempo.
To są łupy, które zbieramy. Zobacz, koło mu się urwało tam i został. Boże, teraz mi smutno. Ale to jest wściekły sprzęt, słuchajcie. Jeszcze nie jeździłam, ale jeżeli będę miała okazję, to naprawdę chętnie, bo to jest coś niesamowitego. Promujemy motorsport, pamiętaj, zdrowie. <clears throat> To jest Hubert Songal, znany z też odcinka u Kickstera. Hubert serwisuje ten oto samochód, zbudował ten oto samochód i zajmuje się tym oto samochodem. I to też jest odpowiednia osoba, do której zgłaszamy się, jeżeli chcielibyśmy zacząć przygodę z rallycrossem czy też z motorsportem. Także reklamę Ci zrobiłam. Weź, bo to odpadnie. Tego nie robimy. Jestem tu w samym środku, czyli w sumie najgorzej, bo ten będzie mnie pchał i ten będzie się też pchał i będę o, w tak zwanej kanapce.
No jest walka z biegiem i to jest cały problem, że to trwa bardzo krótko, ale wyjeżdżają inne samochody o długość, bo ty nie jesteś w stanie wtedy wejść w pierwszy zakręt w tym miejscu, w którym chcesz, jeżeli oni odjadą o całą długość samochodu.
Mamy problem z dwójką, także nie ma co się śmiać z ludzi, jakim dwójka nie wchodzi.
Je.
Co prawda sporo potem nadganiam, ale no jednak zostanie na starcie, no to jest duża strata, a u nas no, każda sekunda jest na wagę złota w klasyfikacji generalnej. Nie łamiemy się, jedziemy dalej. Przyszedł czas na przedstawienie pani Spotter, która też w zeszłym sezonie była zawodniczką tym oto autem i ścigałyśmy się bok w bok. I w tym roku, z racji tego, że nasza Aleksandra nie startuje, taką podjęła decyzję, a że się lubimy i się dogadujemy, to postanowiłyśmy stworzyć taki duet, mam nadzieję, że zgrany. Nie, no zgrany, zgrany, zgrany.
Damsko, damsko, damski.
Cały sezon jeździmy razem i naprawdę ja nie miałam lepszego do tej pory spotera. I to właśnie od Aleksandry dostaję sygnał na słuchawce, teraz Joker, albo teraz to, teraz tamto. To też jest osoba, która studzi moje emocje na starcie, jak panikuję, która mnie wycisza, jak widzi, że zaczynam robić błędy. Taka oaza spokoju, która mówi do mnie przez cały bieg. Kogoś chcesz pozdrowić?
Ciebie mogę pozdrowić i życzyć ci wszystkiego najlepszego w drugim biegu na szachownicy.
Nie wiem. Tak jest, żeby dwójeczka weszła.
Trzymajcie kciuki.
No, tak jest.
Dobre tempo. Bardzo dobry bieg. Brawo, bardzo ładnie. Bez względu na to, czy jest pierwsza, czy jest ostatnia, jestem zawsze z niej zadowolona, bo to na tym polega, że się wspieramy, jak jest bardzo dobrze, ale wspieramy się też, jak jest gorzej, prawda? Więc to jest tak zwany system motywacji, którego się musimy trzymać i ja jestem bardzo zadowolona. Zobaczymy, co przyniesie trzecia i czwarta kwalifikacja, ale jestem prawie pewna, że pojedziemy półfinał i mam nadzieję, że finał też.
Zróbmy symulację tego, jak wbijasz dwójkę.
Wchodzi.
Dobrze.
Halo, halo siostro, halo, halo siostro. Tak, słyszycie?
Get down in the car, one time give it all. Bust it open, huh? Let me see you job. Get down in the car, one time give it all. Bust it open, huh?
Słuchajcie, ja już przebrana. Przy zachodzącym słońcu mieliśmy cały dzień utrzymującą się temperaturę trzydziestu stopni na zewnątrz, także wyobraźcie sobie, ile stopni było w środku. Trzeci przejazd poszedł mi już zdecydowanie lepiej. Nie zostałam na starcie, co jest bolączką tej rundy. Niestety, nie wiem, jak do tego doszło, ale tak się wydarzyło. Ja zmieniłam też opony. Coś mi wcześniej się wydawało, że ona nie pomaga, a przeszkadza, także to był dobry ruch. Podjęłam tę decyzję dość spontanicznie, bo jakieś dziesięć minut przed wyjazdem. Zdecydowanie lepiej mi się jechało, był lepszy feeling. Jutro planuję powtórzyć to, no i pojechać dalej półfinał. <laughs> Wiesz, że tu jedziesz? Fotel już prawie gotowy, zapraszam. Dzisiaj będzie pierwszy tester. Zobaczymy, czy się to uda. Można by było zrobić taki challenge. Kto wysiedzi. Cześć, dzisiaj zaczynamy drugi dzień zawodów. Przede mną jedna kwalifikacja i jeżeli dobrze wszystko pójdzie, to półfinały. Oglądajcie dalej, żeby zobaczyć, czy dostałam się do półfinałów, czy zakończyliśmy na kwalifikacjach.
W tym miejscu chciałabym podziękować sponsorowi tego wyjazdu, czyli firmie SUPERPREZENTY. Jest z nami <laughs> dzisiaj też Słonik, który będzie zabawiał publiczność, która dzisiaj postanowiła się wybrać na tor Słomczyn. Co ja mam zatańczyć z nim? <laughs> Marcinek, ale widzę, że ty się wgrałeś w to. A widzisz wszystko? A Boże. <laughs> O Boże, ale ja uwielbiam cię, kobieto. To są łupy, które zbieramy. A to jest królowa pomidorowej. Ale wiecie, że ja zaraz zjem tą pomidorową. Jesteśmy po czwartej kwalifikacji, która poszła najlepiej ze wszystkich. Nie było problemu ze startem, wręcz przeciwnie, start był zajebisty. Ze względu na to, że ten start był naprawdę dobry, mogłam zamknąć wszystkich i pojechać sobie torem. Na ostatnim okrążeniu pojechaliśmy Jokera, no i z tego Jokera wyjście miałam dość spektakularne. Czy jest pani zadowolona z wyniku?
Dziękuję, panie kierowco. Bardzo dobra robota. Jedziemy półfinał.
Tak, ciśnienie.
Będzie szybko, ostro, pełna petarda.
Tak jest, ta z tymi kulami.
No dobrze, trudno.
Motorsport to samo zdrowie.
Ty wyjechałaś, oni tam coś się...
No, przestraszyłam ich.
Wyjść i zamknąć, nie?
Przestraszyłam ich trochę.
Przestraszyłaś ich, bardzo dobrze. No, trzeba robić takie gesty mocne, agresywne, żeby wiedzieli, że my nie próżnujemy, nie śpimy, też działamy.
Tak. Tak jest. Nie, nie próżnujemy. Idziemy teraz paradę. Tak, to będzie bardzo fajna rzecz. I jedziemy półfinał. Także jedziemy dalej. Tak.
Jak zwykle jesteśmy spóźnione, bo to tłum czeka na królową, a nie królowa na tłum.
Bez przesady, wszyscy tam się jeszcze ustawiają, no. No i jedziemy tą patologiczną wycieczką. Robimy sobie takie jedno okrążenie, to jest taka troszkę pokazówa i no właśnie, kreatywny marketing, bardzo dobrze powiedziane.
Kreatywny marketing.
Jest Hubciu, tam mamy paździoszka, jest flaga super prezentu, no i się wozimy.
To są najważniejsi ludzie na tym torze, bez nich nic by się nie odbyło. Tak jest. To jest bardzo ważne.
Zawody już za mną, finały obejrzane. Niestety nie wzięłam w nich udziału, ponieważ w półfinałach zakończyłam swoją rywalizację na czwartym miejscu. Zabrakło trochę, wiem, które miejsca mam do poprawy. Przy tak małych różnicach w autach, te małe różnice później na torze, czy w naszej jeździe, czy w aucie, czy w ustawieniu, czy w geometrii, czy w ciśnieniach, one robią wynik, także wiem, nad czym muszę popracować. Finalnie skończyłam zawody na pozycji dziesiątej. Jest dobrze, mogłoby być lepiej oczywiście. Dajcie znać w komentarzach, czy takie vlogi Wam się podobają, czy było to ciekawe, czy w ogóle takie rzeczy dalej nagrywać. Mam nadzieję, że udało nam się pokazać trochę emocji, które temu towarzyszą. Zapraszam do śledzenia <laughs> wszystkich moich portali społecznościowych. Na pewno będę tam wrzucać nasze przygotowania i to, co robię na co dzień, czyli też moją pracę codzienną, która również jest związana z motorsportem i z motoryzacją. A jeżeli chodzi o dalsze plany motorsportowe, to już zaczynam mocne przygotowania do rajdu Śląska, także trzymajcie kciuki, żeby to wszystko wyszło i do zobaczenia na następnej rundzie.